Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony PiRadiusz i zapraszam was do kolejnego odcinka Stalkera Zewu Prypeci, w którym w dalszym ciągu będziemy zwiedzać ruiny fabryki Jupiter. No jak widzicie, jest to strasznie klimatyczne miejsce, a my tutaj mamy znaleźć wrak śmigłowca, który się rozbił. I po uprzednim obadaniu tego pomieszczenia znaleźliśmy przejście jakieś podziemne. Zobaczymy, dokąd doprowadzi. Prawdopodobnie tam na drugą stronę, tam za siatkę, gdzie nie mogliśmy się dostać. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy coś tutaj nam wyskoczy, czy też nie. Bo zakładam taką możliwość. Obyśmy tylko nie znaleźli się w jakimś ślepym zaułku. I zobaczymy, co tutaj na nas dalej czeka. Okej, już się bałem, że to naprawdę jest ślepy zaułek, ale widzę tutaj jeszcze jakiś zakręt. Dobra, zdaje się, że tak. Zdaje się, że dobrze pamiętałem. Wyjdziemy w tym miejscu i trafiliśmy na jakąś klatkę schodową. Okej. Cały czas jakbym słyszał, jakby coś tutaj chodziło albo biegało, nie wiem. Tych drzwi raczej się nie da otworzyć, zresztą tak są zostawione. Okej, właśnie tam byliśmy. Dobra, tutaj nic się nie kryje. I możemy iść tędy, dobra. Tu mamy jeszcze jakąś dziwną aparaturę. Chociaż w Stalkerze dosyć często można się na nią natknąć. Nawet nie mam pojęcia, co to jest za maszyna, prawdę mówiąc. To jest chyba jakaś instrukcja obsługi. Aczkolwiek nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. To są chyba jakieś numery seryjne maszyn, tak coś mi się wydaje, albo kolejność odpalania, nie wiem. Teraz strzelam po prostu. Różne manometry, guziczki, przełączniczki, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie będę udawał, że się znam. No dobra. Skoro już tu jesteśmy. Dziwne, że większość tych skrzyń jest pusta. Właściwie wszystkie są puste jakoś. Nie wiem dlaczego. Dobra, tu zdaje się jest pomieszczenie. Okej. A, dobra. Drobny błąd ze znikającymi papierami. Co to jest? Okej. Co my tutaj mamy? Majorze, co odkryłeś?
Так, после запечатывания путепровод заполнили газом.
Czyli po zamknięciu tunel wypełniono gazem.
Yy... Wiecie co, prawdopodobnie natknęliśmy się na jakby ciąg dalszy, może nie ciąg dalszy, ale jedną ze składowych zadania z burerami, yy, które są w tym tunelu tutaj. Najwyraźniej ma to związek, było to połączenie z fabryką. Najwyraźniej tędy przyjeżdżały pociągi, to wszystko było wyładowywane. Tak to wygląda. Cokolwiek tutaj się składało. Na dobrą sprawę, bo nie mam pojęcia, będę musiał poczytać właściwie, co to, co to była za fabryka. Tylko w jaki sposób ma to nam pomóc? Być może da się tam w jakiś sposób podłączyć gaz, nie wiem, nie pamiętam. Byłoby to naprawdę na rękę. Nie musielibyśmy wtedy się męczyć z burerami. Okej. Widzę schowek naprzeciwko. Dobra, schowek jest blisko. I jest śmigłowiec. I są dzikie psy! Kolego! Dobra, jeszcze ktoś tu jest? Halo, halo? Taś, taś, pieski. Tylko ten jeden? Podejrzane to trochę. Butla z gazem. Moglibyśmy z niej zrobić użytek w razie W. Dobra, wiecie co? Ja tutaj nie będę szarżował teraz. Gdzie jest? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Okej, okej, coś, coś gdzieś jeszcze jest. Coś gdzieś słyszałem. Okej. Wiecie co? Wygląda na to, że ten schowek jest gdzieś albo na górze, albo pod nami, ale nie przypominam sobie, żeby można było wejść tam na dół. Chyba że... <clears throat> Tunele raczej nie. To nie jest... Okej. Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie gdzieś tam na górze jest jakiś schowek, ale żeby tam się dostać? Nie wiem. Spróbujemy później. Na razie zajmijmy się śmigłowcem. Ale i tak trzeba mieć oczy dookoła głowy. Co to jest? Czyżby kolejne jakieś dokumenty? Okej. Klawiatura, ale... Co my podnieśliśmy? Co to za papier? Wiadomość dla ducha. Nie, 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 nie.
Tam coś jest. Dobra, gdzieś tam po drugiej stronie się czają. Wiecie co, obadajmy ten śmigłowiec i spadajmy po prostu stąd. Off! Jak się jeszcze tu pojawił, dziadu jeden? Skąd? Przestraszyłeś mnie. Dobra, gdzie jest śmigłowiec? Tu. Już się zgubiłem. Eee, czyżbyś stamtąd wypełzł? Całkiem możliwe. Całkiem możliwe. Dobra, pieski, teraz bardzo was proszę, dajcie mi chwilę.
С электроникой здесь то же самое.
Tutaj jest taka sama elektronika, ale układ ochrony przed emisjami wygląda na nietknięty.
При этом система защиты от выброса цела. Хм, что же это было?
Dlaczego?
Okej, czyli dowiedzieliśmy się, że ten śmigłowiec, system tego śmigłowca nie uległ awarii. Znajdź źródło wyładowań, które uderzyły w dwa śmigłowce. Musisz znaleźć przyczynę spalenia się elektroniki w ukończach cztery i pięć. Wygląda na to, że zostały trafione przez silne wyładowanie elektryczne. Hmm. Silne wyładowanie elektryczne. Jedyne miejsce, które przychodzi mi na myśl, to to. Anomalia Żelazny Las, tylko że to jest inny obszar. Za to. No ale dobra. Nie mamy nawet możliwości, żeby zobaczyć, gdzie to jest. Okej. Dobra, teraz możemy chyba na spokojnie przeczytać te papiery, które zdobyliśmy. <clears throat> Zaraz zobaczymy, czy to jest to, czy to jest list dotyczący dostaw obiektu sześćdziesiąt dwa. Podziemny tunel Prypeć jeden. Plan dostawy i mającego po niej nastąpić zamknięcia tunelu został wysłany do Departamentu jeden. Wiadomość dla ducha. Czy my to już mieliśmy, czy nie? Duch. Zabieram swoje rzeczy. Dzięki za karabin szturmowy, przyda mi się. W zamian za niego zostawiam ci trochę środków medycznych od doktora. Najemnik, który mnie ścigał, wpadł w moją pułapkę, więc nie będą mi potrzebne. Mam nadzieję teraz, yy, mam nadzieję, teraz idę się spotkać z Kłem. Udało mi się zbudować dekoder. Spotkajmy się tam, gdzie zawsze, jeśli dasz radę, Striełok. Te dokumenty są dosyć stare, ponieważ duch, z tego co pamiętacie, zginął w pierwszej części.
Więc są to jakieś bardzo stara, bardzo stara korespondencja. Dokumenty z notatkami. Dokumenty mówią, że zgodnie z rozkazem Departamentu jeden po zamknięciu śluzy transportowej tunel Prypeć jeden został wypełniony dwutlenkiem węgla zmieszanym z jakąś substancją chemiczną. Następnie całemu personelowi nakazano nosić ochronne kombinezony z zamkniętym obiegiem powietrza. Grubsza sprawa, jakaś grubsza sprawa i w tym momencie z tego nic nie, nie, nie wydziubię. Nie zrozumiem nic z tego. Co my tutaj mamy? Będziemy musieli po prostu albo pochodzić tutaj jeszcze i poszukać yy, większej ilości dokumentów, albo ktoś tam tą sprawę wyjaśni kiedyś. Dobra, czyżby to było wszystko? Możemy iść jeszcze tam zobaczyć, co jest w tamtych, nie wiem jak to nazwać, boksach? W tych wydzielonych pomieszczeniach. Tu jeszcze jest coś... Nie. Szukamy narzędzi tak w ogóle. Przydałoby się je znaleźć i coś tam już chyba widziałem. Ale nie wiem czy... Nie, tego raczej nie weźmiemy. No jest młotek, ale takiego młotka raczej nie zrobimy z niego użytku. Tutaj też nie ma nic. Halo? Okej. Okej. Ciemno tam jest. Nie mam pojęcia, co tam się znajduje. Tutaj mamy kratę. Troszkę zgłodniliśmy przez ten czas, ale nie szkodzi. Jedzenie mamy, więc w razie czego będzie można coś spożyć. Dobra, gdzie my wyszliśmy? Jakaś kolejna hala. Dlaczego tam się świeci światło? Nie podoba mi się to, prawdę mówiąc. I nie spodziewałem się tego. Nikogo tam nie widać. Nikt się tu nie kręci. Nikogo nie wykrywamy. Duże miejsce, duże miejsce powiem wam, więc trzeba będzie jakoś je chyba obadać. Szkoda by było zmarnować potencjał. Dobra, jakaś dziwna maszyneria, której nie rozumiem. Bo na pewno nie jest to dojarka do krów. Chociaż może, może, kto wie. Dobra, ciebie muszę unikać.
Co tam jest? Czyżby to była hala załadowczo-wyładowcza? Tak coś mi się wydaje, sądząc po tych rampach i po zjazdach. Tak mi to wygląda. Alo, jakieś kolejne pomieszczenie sterownicze i jesteśmy... Dobra, już widzę dokumenty kolejne, które będziemy mogli zebrać, ale... O co tutaj chodzi? Czy my to możemy? Nie możemy, ale w razie czego zapiszę grę. Dobra, nie możemy nic z tym zrobić. Hmm. Podejrzane. I kolejne dokumenty. O co tutaj chodzi?
Wejście jest tutaj.
Здесь вход в путепровод.
Jeżeli włączymy generator, będziemy mogli otworzyć śluzę transportową.
Если запустить генератор, получится открыть транспортный шлюз.
Śluza transportowa. Czy to ma coś z, związek z tunelem Prypeć jeden? To jest tunel pomiędzy, <clears throat> pomiędzy Prypecią a tym obszarem. Czy to jest przełącznik do śluzy? Nie. Powiem wam szczerze, nie mam pojęcia. Nie wiem, co ja tutaj robię w tym momencie. Nie wiem, nie pamiętam. Ale wygląda to, że to wszystko, co możemy na razie zrobić. Dobra, jeszcze został nam dół. Tylko ja nie mam pojęcia, gdzie tutaj zdobyć w ogóle narzędzia. Chciałbym je sobie gdzieś znaleźć. Chciałbym je zabrać i zanieść Azotowi. To wygląda niebezpiecznie. Zwykle w grach w takich kontenerach coś się kryje, ale tutaj raczej bym się nie spodziewał. Ciężarówka wydaje się pusta. Tutaj też nie ma nic. Jedna wielka pustka, tylko że tu też nic nie ma. Gdzie są te cholerne narzędzia? Dobra, schodźmy na dół. Tutaj raczej już nic nie znajdziemy. Może tutaj też natkniemy się na jakiś tunel. Zresztą tutaj widziałem łopatę, ale... Nie, chyba nie. Albo może szpadel, o. To jest bardziej prawidłowa nazwa. To mi wygląda... Cholera jasna, to mi wygląda na wielką e, towarową windę.
I założę się, że ta wajcha tą windę uruchamiała. Ale teraz nie możemy nic zrobić. Myślę, że to być może później będziemy mogli cokolwiek zdziałać. Teraz na razie nie ma nic, co moglibyśmy zrobić. Myślę, że nie bez znaczenia świeci się tam to światło. Coś tam jest. Ale tam się raczej nie dostaniemy. No dobra. A jednak. Okej. Nie mam pojęcia, co to jest, powiem wam szczerze. Nie wiem, ale coś znaleźliśmy. I wygląda to kosmicznie. Ale nawet nie możemy tego podnieść. Więc albo nie znaleźliśmy nic, albo jest to związane z jakimś zadaniem, do którego nie mamy na razie dostępu. I odkryliśmy coś po prostu za wcześnie. Czy coś jest w tych kontenerach jeszcze? Nie. No dobra. Mam nadzieję, że nie zepsuję gry w ten sposób, bo to była dla mnie wielka szkoda. Kolejne puste skrzynie. Naprawdę? Dlaczego tutaj ludzie przenoszą puste skrzynie z miejsca na miejsce? Nie rozumiem. Dobra. Wydaje się, że to już wszystko. Nie, jeszcze tutaj coś jest. Nie, my tutaj byliśmy. Dobra. Czyli można powiedzieć, że zwiedziliśmy Jupiter. Przynajmniej tą główną halę, bo tutaj jeszcze jest, tak jak widzicie, jest to duży obszar. Naprawdę tu jest duże, duże miejsce. Ten schowek, o ile dobrze pamiętam, chyba był gdzieś... No właśnie, gdzie on był? Gdzie on był? Nie wiem. Nie chciałbym też was zanudzać. Stamtąd przyszliśmy. Nie chciałbym też was zanudzać krążeniem po tej lokacji. Chociaż nie powiem, ja bardzo, ja bardzo to lubię, bardzo mi się to podoba. Ale wam już niekoniecznie musi. Dobra, gdzieś tutaj chyba było wyjście, albo... Albo i nie. Dobra, wyjście było gdzieś tu. Dobra, ale nie zdobyliśmy narzędzi i to mnie trochę martwi. Będziemy mogli przeszukać jeszcze ten obszar dookoła. Myślę, że tam coś powinniśmy znaleźć. I świeże powietrze i znowu deszcz. Cholera jasna. Czyli jednak było gdzieś z boku wejście. Było, ale je przeoczyliśmy. Okej. Mamy za to tutaj schowek. Tutaj mamy jeszcze ten budynek. Kurczę, jaki ten obszar jest duży.
Przysiągłem, że ten budynek można było eksplorować jeszcze, ale może się pomyliłem. Dobra, ostrożnie, żeby nas nic nie zjadło. Najwyraźniej się pomyliłem. Może to i lepiej. Dobra, nie ma nic. Okej, spróbujmy jeszcze znaleźć te narzędzia. Tam był schowek kolejny. Wydaje się, że jest w tych, nawet nie wiem jak to nazwać, w tych kaziach, w tych silosach. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale o ile dobrze pamiętam, narzędzia gdzieś tutaj powinny być. Tu mamy jeszcze jakieś garaże, jakieś kontenery, ale one są puste. Dobra. Tam jeszcze jest jakiś budynek. Kurczę, ile tutaj jest rzeczy do eksplorowania. Fajne, fajne, podoba mi się. Właśnie dlatego mówiłem, że ten obszar jest yy, zaraz po Prypeci najbardziej klimatycznym. Ale musimy albo coś zażyć, albo zwiększyć swoją odporność w inny sposób na ochrona chemiczna. Nie mamy nic, co by zwiększało nam ochronę przed promieniowaniem. Przynajmniej nic z artefaktów, ale powinniśmy mieć jeszcze coś w pigułkach. Tak jest. sześćdziesiąt sekund, niedużo. Bardzo mało. No ale nic. Dobra, piguła nie jest zła. Na razie nie jest źle. Na razie nie jest... O cholera, jest bardzo źle. Super. Dzięki. Mamy tutaj drabinę. Aj, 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 aj. Okej, tutaj nie ma nic oprócz anomalii. Dobra, uciekamy stąd. Wychodzimy, wychodzimy. Au, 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 au. Dobra. Czy nie ma gdzieś tutaj innej drogi wejścia? Raczej nie. Nie, ten budynek raczej się nie pozwoli eksplorować. Chyba że, chyba że ten schowek jest gdzie indziej. Czy może, czy on był tutaj? Czy to była ta rura? Dobra, wiecie co? Powrót. Powrót na dół. Albo i nie. Dobra, nie damy rady tam zejść w ten sposób. Eee, dobra, niech będzie. Niech będzie. Leki już chyba przestały działać.
Dobra. A czy mamy tutaj jakieś artefakty? Nie. Tak jest, to był ten schowek. Co to za papiery? Notatka dla Striełoka. Notatka na papierze w kratkę. Striełok, na wszelki wypadek zostawiłem drugi dekoder w naszym schowku w Prypeci. Ja i duch idziemy do agropromu. Więc zostawimy tu naszą dodatkową amunicję. Weź je, myślę, ci się przyda. Pomyślnych łowów kieł. Okej. Nic więcej tutaj nie ma? Nie ma. Znaczy, że amunicja została zabrana. Więc albo ktoś ją odkrył, albo... Aj, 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 aj. Albo był tu striełok. Dobra, moi drodzy, wracamy tam na górę. Zobaczymy, co tam jest. I zakończymy ten odcinek. Cholera. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Myślę, że to będzie lepsze wyjście. Żebyśmy tylko nie wpadli, żebyśmy tylko nie wpadli. Czy coś tutaj jest w ogóle? Nie ma nic. O cholera, spaść stąd to ja bym nie chciał. Za cholerę. No dobra, moi drodzy. Obadaliśmy, wydaje się, że dosyć dokładnie to obadaliśmy. No nic tu nie widzę specjalnego. Chyba że coś jeszcze jest tutaj, ale nie wydaje mi się. Dobra, moi drodzy, obadaliśmy to miejsce. Ja może jeszcze tutaj sobie poszukam po prostu sam już e, tych narzędzi. Zobaczę, czy gdzieś ich tutaj nie ma. A póki co, moi drodzy, trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.